Witam w czwartej części z Tlenowej Krainy Paulownia Kirihiro. Pozdrawia wszystkich Hiro! Tutaj przedstawiam Wam oczywiście paulownię w tegorocznym przyroście, niekoniecznie moją odmianę, bo to jest odmiana, nazwijmy to naturalna, sprowadzona bezpośrednio poprzez dystrybutora z Chin. Ale co chciałem zauważyć? Wszystkie paulownie mają po dwa liścia na przeciwskroś rosnące to. Tutaj mamy paulownię, która ma trzy liścia na łodydze w jednym poziomie. Coś niesamowitego. Dzieje się to tak bardzo rzadko, ale się dzieje. Czy tego chcemy, czy nie. Nietypowa paulownia. Możecie zobaczyć i podziwiać ją u mnie. Na pozór taka sama, a tak bardzo się różni. Z Tlenowej Krainy Paulownia Kirihiro pozdrawia Hiro. Zapraszam na piątą część. HRPV nie do końca, przepraszam, pomyłka, paulownia@hrpv.pl, 791 904 357, hepaulownia.pl. Do zobaczenia w części szóstej.